Materiał powstał we współpracy ze sklepem czytio kropka p l. Znajdziecie tam najnowsze czytniki e-booków w świetnych cenach. Cześć wszystkim! Dziś zaprezentujemy Wam nowość wielkości smartfona. Onyx Boox Palma dwa. Miłego oglądania! Zacznijmy od pudełka. Po jego otworzeniu ukazuje się nam czytnik zapakowany w folię ochronną. Dodatkowo w zestawie znajdziemy narzędzie do instalacji karty pamięci, kabel typu C oraz instrukcję obsługi. Tak prezentuje się cała zawartość opakowania. Czytnik Onyx Boox Palma dwa swoją wielkością przypomina smartfona. Jednakże nie znajdziemy w nim slotu na kartę SIM. Natomiast znajdziemy ekran e-Ink Carta tysiąc dwieście o przekątnej sześć przecinek trzynaście cala. Ekran e-Ink wykorzystuje technologię elektronicznego papieru, która minimalizuje zmęczenie oczu, zapewniając komfortowe czytanie nawet przez wiele godzin. Przy prawej krawędzi czytnika znajdują się dwa przyciski. Pierwszy służy do włączania oraz wybudzania urządzenia, a drugi pełni funkcję regulacji głośności lub w trakcie czytania umożliwia wygodne przewracanie stron. Przy dolnej krawędzi znajdziemy głośniki oraz port ładujący typu C. Przy lewej krawędzi znajduje się przycisk do odświeżania ekranu, a obok niego slot na kartę pamięci. Onyx Boox Palma dwa wyposażony został w ośmiordzeniowy procesor Qualcomm Upgraded. Dodatkowo posiada technologię B S R, czyli technologię wspomagającą odświeżanie ekranu oraz poprawiającą jakość obrazu w czytnikach Onyx Boox. Posiada sześć giga pamięci RAM oraz sto dwadzieścia osiem giga pamięci wewnętrznej. Ekran czytnika wyposażony jest w podświetlenie wraz z regulacją zmiany barwy. Sprawdźcie, jak to prezentuje się w dzień przy włączonym świetle. A teraz również w dzień, lecz przy wyłączonym świetle. Palma dwa oferuje możliwość wyboru trybu odświeżania, dostosowanego do indywidualnych potrzeb. Pierwszy tryb H D idealnie nadaje się do czytania tekstu. Drugi, zrównoważony, sprawdzi się podczas przeglądania dokumentów, takich jak pliki P D F. Trzeci to tryb szybki, doskonały do przeglądania stron internetowych. Ostatni, ultraszybki, przeznaczony jest do odtwarzania filmów. Palma dwa waży zaledwie sto siedemdziesiąt gramów i wyposażona jest w baterię o pojemności trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin. Dzięki kompaktowym rozmiarom czytnik jest wyjątkowo poręczny, co czyni go idealnym towarzyszem podróży.
Przejdźmy teraz do funkcji dostępnych podczas czytania. Użytkownik może dostosować czcionkę, jej wielkość, odstępy między liniami oraz marginesy, aby idealnie dopasować wygląd tekstu do swoich potrzeb. Ważną funkcją jest również możliwość zaznaczania wybranych fragmentów tekstu, co jest szczególnie przydatne podczas nauki. W Palmie dwa użytkownik ma do dyspozycji kilka różnych sposobów. Możemy podkreślić lub zakreślić dany fragment. Szablonów do wyboru jest dość dużo, albo możemy dodać komentarz tekstowy za pomocą klawiatury na ekranie. Jeśli chcemy odsłuchać książkę, którą posiadamy jedynie w formie tekstowej, funkcja text-to-speech umożliwia łatwą konwersję tekstu na audiobook. To praktyczne rozwiązanie sprawdzi się idealnie w podróży, podczas wykonywania codziennych obowiązków lub w chwilach, gdy wolimy słuchać zamiast czytać. Wystarczy uruchomić funkcję, aby cieszyć się lekturą w formie audio. Zaletą tego czytnika jest jego system operacyjny, którym jest Android. Dzięki temu użytkownik ma dostęp do aplikacji ze sklepu Google Play, na przykład Legimi, Word czy Gmail. Wbudowana przeglądarka pozwoli na czytanie gazet online lub surfowanie po internecie. Palma dwa została wyposażona w skaner dokumentów, który umożliwia szybkie i wygodne digitalizowanie ważnych materiałów. Dzięki tej funkcji użytkownik może z łatwością zachować kopie notatek, umów czy innych dokumentów w formie cyfrowej, zawsze pod ręką. Palma dwa obsługuje ponad dwadzieścia różnych formatów plików, co zapewnia wyjątkową wszechstronność. Dzięki temu użytkownik może korzystać z różnorodnych materiałów, takich jak e-booki, dokumenty czy grafiki, bez potrzeby dodatkowej konwersji. Onyx Boox Palma dwa dostępny jest już od około tysiąca trzystu złotych. Co sądzicie o tym czytniku? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy Was również na nasze pozostałe media społecznościowe. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Jeżeli chcecie kupić czytnik i macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaramy się Wam pomóc. Jeżeli interesują Was czytniki ebook oraz e-notatniki, zasubskrybujcie nasz kanał. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia.